And St. Augustine says it best. He says that God became a man so that man could become God.
Pan Bóg przyszedł do nas w postaci człowieka. My mamy tą boskość w sobie rozwijać, stawać się podobnymi do Boga.
But be careful, careful with our language. What it means is we partake, we participate in divinity.
Mamy udział w tej boskości, ale uważajmy właśnie na ten język.
Again, we are able to participate in that divinity.
Będziemy uczestniczyć, stawać się podobnymi do Boga.
And we can do that when it happens at baptism.
I to wszystko dzieje się wtedy, kiedy jesteśmy ochrzczeni.
God's indwelling in us.
Czyli tam zamieszkuje wtedy w nas Pan Bóg.
And as long as we stay in the state of grace, God's indwelling stays there.
Jak tylko jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, Bóg w nas zamieszkuje.
And it is in the Council of Trent,
To było na Soborze Trydenckim.
it tells us that it is the Eucharist and Holy Communion that preserves us from mortal sin
Tam właśnie powiedziane było na Soborze, że konserwuje nas święty sakrament, przyjmowanie hostii, konserwuje nas od tego grzesznego życia tutaj na ziemi.
and forgives us of our daily venial sin.
I możemy wtedy pozbyć się tego grzesznego życia.
You see how important the Eucharist is.
Widzicie, jak ważna jest Eucharystia.
Let me tell you this. If you're in the state of grace today, the only reason you are is because of the Eucharist.
Wszystko dlatego przyjmujemy Pana Boga i jesteśmy wtedy w stanie łaski uświęcającej.
So let's go back and think and ponder on this mystery, Jesus present in the Eucharist.
Pomyślmy o tej rzeczywistej obecności Pana Jezusa w Eucharystii.
You know him, Pascal Baylon.
Czy znacie takiego świętego Pascal Baylon? Jak on pokazywał cześć i honor Panu Jezusowi.
It came to his funeral day.
To było podczas jego pogrzebu.
And he was laid out in his coffin.
On leżał, oczywiście już nie żył, w trumnie.
At the time of consecration,
I wtedy, kiedy następowała konsekracja
and the priest raises the host,
i ksiądz wznosił hostię do góry,
St. Pascal Baylon, the dead man,
święty Pascal, nieżywy,
he opened his eyes,
otworzył oczy,
he looks over
spojrzał do góry
and bows his head in reverence.
i ukłonił głowę, bo tak bardzo czcił Jezusa.
And when the priest lifted up the chalice,
Kiedy ksiądz wzniósł kielich,
he bowed his head again in reverence.
znowu schylił głowę, czcząc Pana Jezusa w ten sposób.
And the priest put down the chalice, and Saint Pascal closed his eyes back into the coffin.
Kiedy skończyła się konsekracja, ksiądz wszystko odłożył, to Pascal zamknął z powrotem oczy i leżał nieruchomo.
I thought it happened just once,
Myślę, że to się zdarzyło raz,
but I've heard that it has happened a number of times
ale słyszałem właśnie dzisiaj, że to się zdarzyło nawet kilka razy
during different masses.
podczas różnych mszy świętych.
Dead people recognizing the real presence.
Czyli umarli rozpoznają prawdziwą obecność Pana Jezusa.
Who's the real dead?
Czyli kto tak naprawdę umarł?
Is it not the ones who don't believe here on earth?
Czy jest ktoś, kto dalej nie wierzy?
Living dead. Living dead.
Living Dead, taki, który już umarł, leży nieruchomo.
Natural life, but not supernatural life in the soul.
Czyli w naszej duszy nigdy nie umieramy.
I told you during the week the example that I had. I saw my dad one day receive communion.
Mówiłem wam właśnie w tym tygodniu, jak widziałem mojego tatę, kiedy przyjmował Komunię Świętą.
And he came in and he knelt down in the pew. And the way he knelt and prayed, I never forget it.
Nigdy tego nie zapomnę, jak przyjmował tą komunię i w spokoju wracał do ławki.
The influence that you, especially as parents, can have on your children.
Pomyślcie, jaki macie wpływ, tak jak mój tata miał na mnie, jaki rodzice mają wpływ na swoje dzieci.
They're watching you.
Obserwują ciebie.
Don't say it doesn't matter how we give reverence here. They see.
Nie mówcie, że to nie ma żadnego znaczenia, że ja się tutaj nie ukłonię przed Panem Jezusem. To ma znaczenie.
That's how faith is passed on
I tak wiara właśnie się rozprzestrzenia.
or not passed on.
Albo ona nie idzie dalej.